Cześć kochani, dziś mam dla Was dwie sprawy. Po pierwsze powiem Wam, co znalazło się w grudniowym Shinyboxie, a po drugie, jeżeli spodoba Wam się zawartość, to takie właśnie pudełeczko będziecie mogły ode mnie również otrzymać, ale o tym powiem Wam pod koniec tego filmu. Mówiąc szczerze, podejrzałam już na fanpage'u Shinyboxa, co znajduje się w środku, ale tradycyjnie otworzę je dzisiaj razem z Wami. I muszę Wam powiedzieć, że tutaj już pięknie pachnie i ja wiem dlaczego, ale do tego zaraz dojdziemy. W środku znalazło się 6 produktów dla każdej z dziewczyn, do tego jeden gratis, który też otrzymała każda osoba w pudełku, ale to nie jest tak dosłownie kosmetyk, po prostu jest to produkt do codziennego stosowania, dlatego chyba nazwano to gratisem. I dwa produkty dla członkiń klubu VIP. Wybaczcie mi, jeżeli będę cały czas poprawiała grzywkę, ale dzisiaj ma totalnie kiepski dzień i w ogóle nie chcę się układać. I zacznę może od omówienia tego gratisu i jest to wybielająca pasta do zębów z firmy Signal. I powiem Wam szczerze, że ja pamiętam, kiedy w Big Glossy kiedyś była pasta i też chyba to było nazwane gratisem i było tyle hejtów na ten temat, że po prostu szok. A moim zdaniem jestem z tych osób, które uważają, że lepiej dostać coś, co się naprawdę nam przyda na co dzień, niż jakąś kolejną rzecz, która będzie leżała w szafce i się kurzyła. Więc jak dla mnie pasta i jeszcze jako gratis to jest całkiem w porządku rzecz. Dalej mamy już jako standardowy produkt taki mały płyn do demakijażu. To jest płyn micelarny, który jest taką próbeczką, ale ma 50 ml. Też zawsze się cieszę, kiedy takie rzeczy znajdują się w boksach, bo wiadomo, że to nam się zawsze przydaje. Jest to taka fajna pojemność w sumie, bo możemy to ze sobą zabrać gdzieś jadąc. Zawsze zostawiam sobie takie pudełeczka na później, bo myślę, że jeżeli mamy taką możliwość, to warto sobie je schować. Na pewno się przydadzą na podróż, kiedy będziemy chciały coś przelać, a nie będziemy musiały kupować w Rossmannie tych pustych pojemniczków. Kolejne dwa produkty to produkty firmy Vaseline i jest to balsam do ciała i po prostu wazelina kosmetyczna. Ja ostatnio na jakimś blogu czytałam, że to są bardzo fajne produkty i miałam nawet ochotę sobie coś kupić, ale chyba nie spotkałam tego stacjonarnie. Po pierwsze jest to balsam i wydaje mi się, że taki balsam będzie bardzo fajny na jesień, mówię, na zimę, kiedy nasza skóra wymaga takiego mocniejszego nawilżenia. A wydaje mi się, że wazelina ma to do siebie, że bardzo szybko nam tą skórę tak natłuszcza. W moim przypadku jest tak, że gdy tylko zapomnę o pomadce, to mam już murowane, spierzchnięte, popękane usta. I wazeliny zawsze sprawiały to, że bardzo szybko regenerowały mi właśnie usta. Myślę, że też spiszą się dla osób, które mają problemy z suchymi, popękanymi skórkami przy paznokciach, bo to też ma szansę w szybki sposób ten problem zniwelować. Jak może pamiętacie, miesiąc temu w Shinyboxie znalazła się taka wieżyczka z cieniami. W tym miesiącu również. I są te cienie skręcane ze sobą. I chyba wiecie, albo i nie wiecie, że było bardzo wiele kontrowersji na temat właśnie tego otwierania, ale ja przetestowałam, że wszystkie bardzo dobrze się odkręcają, więc jest dobrze. I są to trzy cienie, takie bym powiedziała karnawałowe, na Sylwestra na przykład zbliżającego się. Jest to taki złoty z delikatnymi drobinkami, czarny z złotymi drobinkami i już całkowicie złoty brokat. Nie wiem, jak to się będzie spisywało na powiekach. Mam nadzieję, że to będzie dosyć trwałe i będę mogła to użyć na Sylwestra. Na pewno to przetestuję wcześniej, nawet może dzisiaj po południu, żeby się potem nie okazało w trakcie, że coś jednak jest nie tak. Teraz rzecz, która tak pięknie pachnie, że cały mój pokój jest teraz już w tym zapachu. To jest mydełko z firmy Organic o zapachu cynamonu. No pachnie tak przepięknie i tak intensywnie, że no nie da się tego nie wyczuć. Ja zastanawiałam się nad tymi mydełkami za każdym razem, kiedy wchodziłam do sklepu, ale jakoś tak nigdy nie zdecydowałam się tak na 100%, żeby kupić. A teraz mam. Myślę, że będzie idealny teraz na święta i na zimę, bo to jest totalnie zapach korzenny i przyjemny. I ostatnia rzecz z tych rzeczy, które otrzymała każda dziewczyna, to ten krem firmy Posé. Nie wiem, czy to się tak wymawia, ponieważ nigdy wcześniej o nim nie słyszałam. On ma 50 ml i kosztuje 100 zł. Jest to produkt pełnowymiarowy, więc cena jest naprawdę dosyć wysoka i wartość tego kremu przekracza dwukrotnie cenę całego Shinyboxa. Nie wiem, czy naprawdę jest tak rewelacyjny i warty tych 100 zł. Na pewno przetestuję i się przekonam. Na koniec szybko pokażę Wam dwa produkty, które otrzymały członkinie klubu VIP. I po pierwsze jest to olejek z Love Me Green, jest to olejek do masażu. Ja nie przypadam za olejkami do ciała, wolę raczej użyć balsam, wolę, żeby to szybko się wchłonęło i mieć spokój. Ale jeszcze zastanowię się, co z nim zrobię, albo go użyję, albo po prostu komuś go oddam. I ostatnia rzecz to krem do rąk. Balsam do rąk. Chyba rozgrzewający, bo widzę tutaj cynamon, imbir, goździk, szałwie. Też mam teraz krem rozgrzewający, który dostałam od Konrada i pokazywałam Wam ostatnio, ale na pewno się zużyję, bo ja zawsze stawiam sobie krem na biurku tuż przy mnie i co jakiś czas sobie kremuję. Więc te kremy dosyć szybko mi się zużywają. No i teraz zapowiedziany na początku konkurs. Jeżeli chcecie wygrać takie pudełeczko dla siebie, ono jeszcze jest w ogóle nieodpakowane, Tam znajdują się te same produkty poza chyba tymi dwoma ostatnimi, które przed chwilą pokazałam. Wystarczy, że spełnicie trzy warunki. Po pierwsze, musicie zasubskrybować mój kanał. Po drugie, polubić fanpage Shinyboxa, do którego link zostawię Wam w opisie, żebyście nic nie pomyliły i nie musiały zbyt długo szukać. I w komentarzu napisały mi drukowanymi literami biorę udział. Dalej możecie napisać co chcecie, to nie jest brane pod uwagę. Wystarczy, że znajdą się te dwa słowa biorę udział i bardzo Was proszę, żeby to było napisane drukowanymi literami, żeby łatwiej mi było po prostu później te Wasze loginy spisać. Wyniki pojawią się na pewno kilka dni po zakończeniu. Wszystkie informacje będą jeszcze dokładnie opisane w opisie po prostu niżej. Mam nadzieję, że weźmiecie udział, bo konkurs jest banalnie prosty i tak naprawdę wystarczy może z pół minuty, żeby te rzeczy zrobić. A jeżeli nie macie jeszcze swojego pudełeczka i macie ochotę mieć, no to po prostu weźcie udział. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejne moje filmy i do zobaczenia. Cześć!